Witajcie, z tej strony Hodowla ZdW. Jesteśmy dzisiaj w kolejnym vlogu na kanale. A w dzisiejszym vlogu poruszę temat dość dawno nieporuszany na kanale hodowli. Mianowicie będzie to temat żywienia królików. A konkretniej żywienia królików latem, w sezonie letnim, dlatego że ostatni film, który tam wrzuciłem, był jakby o takim standardowym żywieniu królików, ale bardziej tak jesienią, zimą, kiedy po prostu nie mamy dostępu do pasz zielonych, które króliki bardzo uwielbiają. Także dzisiaj poruszymy ten temat tak bardziej od strony lata, kiedy mamy po prostu dostęp do zielonych roślin, które króliki jedzą. Bo jak wiemy, króliki są roślinożerne i króliki lubią wszystko to, co jest zielone. Także przejdźmy do hodowli i podam ogólne to, co króliki jedzą tak naprawdę. Oprócz tych pasz zielonych. A mianowicie, na przykładzie do tego brązowego belga, króliki jedzą ziarno. Tutaj w tym kafelku widzimy ziarno umieszane z paszą. Tutaj roślinożercę widzimy, czyli królika. No i tutaj siano. Jak wiemy, króliki są roślinożerne, czyli będą jadły roślinki. Plus jeszcze oprócz tego wszystkiego króliki jedzą różnego rodzaju zielone rzeczy. Przykładem takich zielonych rzeczy jest właśnie słonecznik. Króliki słonecznik jedzą, można powiedzieć, cały, czyli jedzą liście, łodygę i kwiat. Tak, kwiat słonecznika też króliki jedzą cały. Także ten słonecznik jeszcze musi trochę podrosnąć, żeby króliki mogły go jeść, żeby po prostu miał większe liście, gdzieś do takiej postaci. I po prostu takie coś będziemy dawali całe królikom, króliki to będą jadły. Tutaj mamy trochę mniejszy słonecznik. Słonecznik jest o tyle dobry, że on nie potrzebuje jakoś wybitnej gleby. Po prostu sobie rośnie tutaj na tych naszych nieurodzajnych glebach w Zduńskiej Woli. Także tutaj jeszcze mamy selery, ale selery są, że tak to powiem, do konsumpcji człowieka, nie dla królików. Królikom co prawda też dajemy selery, jak po prostu mamy ich za dużo już na jesień, po prostu nie jesteśmy w stanie ich zjeść, aby się po prostu marnowały i gniły, no to króliczenie sobie je je. Tutaj widzimy właśnie samicę z młodymi belgami. Do tego jeszcze dochodzą liście kalafiora, których aktualnie nie mamy, ale planujemy je zakupić.
Króliki je również jedzą bardzo chętnie. Niestety nie mam jak tego pokazać, ale myślę, że w następnym vlogu, jak po prostu będę miał te liście kalafiora, króliki będą je jadły, to powiem, że to jest taki, powiedzmy, update do tego vloga, który konkretnie teraz nagrywam i który mówi konkretnie o żywieniu królików latem. Przejdźmy jeszcze dalej do ogrodu, dlatego że jeszcze powiem jedną rzecz na temat karmienia królików sałatą. Króliki mogą jeść sałatę, ale nie możemy z tym przesadzić, dlatego że królik po sałacie, przynajmniej tutaj u nas, dostaje rozwolnienia, a nie chcemy spowodować tego, że królik nam po prostu padnie z odwodnienia wynikającego właśnie z rozwolnienia i z niedoboru elektrolitów, ale no. Więc sałaty nie dajemy królikom. Wbrew pozorom, że królik lubi sałatę i w ogóle. Także nie wszystko to, co jest zielone, należy dawać królikowi, bo królik po prostu no nie zna umiaru i będzie jadł jak dziki. No i może się po prostu struć. A to może doprowadzić do niestety no, padnięcia królika, a tego byśmy nie chcieli jako hodowcy. Także to było na tyle w tym vlogu. Zachęcam do subskrypcji na kanale i widzimy się w następnym vlogu.